Ktoś idzie z mikrofonem.
O, to dobrze czy źle?
To chyba dobrze.
O Jezus, tu się tyle dzieje, nie wiem, tylko zacznę. Wy jesteście w ogóle jakoś związani jako postacie, czy kompletnie inne?
Się wszyscy przed chwilą.
Ale nie, nie, nie. Chodzi mi o postacie.
Jako postacie jesteśmy z jednego uniwersum, League of Legends.
Jakie zarąbiste soczewki. Patryk, pokaż.
O Jezu.
Dobra, to kim ty jesteś? Czy zrobiłaś sama cosplay?
Jestem Briar i całe wszystko, co mam na sobie, jest zrobione przeze mnie własnoręcznie. Ogólnie jestem trochę uwięziona, ale mogę być nieuwięziona w każdym momencie, kiedy chcę. Też świecę, ale tylko w nocy, więc szukajcie mnie w nocy jak coś. I co mogę wam powiedzieć? A, mogę powiedzieć, się wytłumaczyć, dlaczego wyglądam tak, a nie jeszcze lepiej, bo robiłam cosplay w 2 tygodnie, ale nie jest źle.
To szapoba, czyli co, będziesz usprawniać go na przyszły rok, czy będzie...
Nie, nie, ja jestem one cosplay, one hit, never again. Robię następny inny cosplay za rok. Chciałabym się przygotować na maskaradę, więc zobaczymy. Może coś jeszcze większego.
No bo w maskaradzie jednak trzeba tam w 90% cosplay zrobić samodzielnie.
No i to jest też cosplay robiony w 90% samodzielnie, więc myślę, że mam na tyle doświadczenia w cudzysłowie, żeby coś samemu tam zrobić.
Dobra, to szukam cię za rok. Tak, i powodzenia w tworzeniu, żeby było tylko lepiej. Jedziemy dalej. Kogo widzę, na kogo patrzę?
Ahri Spirit Blossom, lisica o 9 ogonach, niestety z jednym ogonkiem, bo brakło materiałów.
Co tutaj się dzieje?
Bracia.
My jesteśmy braćmi w grze właśnie, to jest Yasuo, ja jestem Yone. Yasuo jest pustelnikiem, który zabił swojego mistrza i posługuje się i brata i posługuje się techniką wiatru z miecza.
I brata.
Ja z kolei jestem jego starszym bratem, którego właśnie on zabił, ale odrodziłem się jako półdemon i teraz poluję na demony. I wszyscy jesteśmy właśnie też z gry League of Legends.
Tak, zgadza się.
Pierwszy raz jesteście w tym cosplayu?
Ja pierwszy rok jestem.
I ja też pierwszy.
Okej, czy jak koleżanka zmieniacie w przyszłym roku, czy lecicie w to samo?
Nie, ja myślę, że będę kolejną postać z Ligi Legend cosplayować, jeszcze nie wiem jaką.
Ja zostaję, za dużo mnie kosztował sam odbiór 4000 mandatu.
Co? Czekaj, jak? O co chodzi?
<laughs> Za przejazd na czerwonym.
Ach, o Jezu! A powiedz to, ta część to jest robione, kupione?
Ja robiłem wszystko na surowo. Nie umiem tego pomalować.
A co to jest za materiał?
Pianka, Ewa.
Okej.
Nie umiałem tego pomalować i na pomalowanie oddawałem.
Ale ładnie ci to wyszło. Słuchaj, no pierwszy raz i naprawdę wyszło bardzo dobrze. Nie wiem nawet, czy można było zrobić to lepiej, bo jest bardzo fajne, detaliczne.
Malowanie i to takie detaliczne właśnie wszystkie roboty to nie ja, to już oddawałem.
A, okej, rozumiem. Super. No to powodzenia w przyszłym roku. Jeszcze kolega na koniec przeatakuje. O Jezus, z kim mam przyjemność?
Z Viego, zrujnowanym królem.
O kurde, ten głos to jest specjalnie modulowany, czy taki masz?
To mój natural.
A kurczę, to ty musisz coś robić w radiu czy gdzieś, bo nadajesz się.
Tak.
Próbowałeś albo coś robisz w branży?
Nie, ja po prostu sobie robię stroje, a jestem uczniem nadal. Ja mam 18 lat i dalej do liceum.
Ile?
18.
Kuźwa, 18 lat i ma taki głos. Nie, no to musisz iść coś robić z głosem albo na lektora, do filmów, do radia i tak dalej, także już się dowiedziałeś czegoś dzisiaj o sobie. Ale wracajmy do cosplayu. Co tutaj było robione przez ciebie?
Wszystko było robione przeze mnie. Z pianki, drewna jest miecz, jakieś paski z lumpa, ciuchy z lumpa, połączenie wszystkiego co możliwe, makijaż też sam projektowałem.
No dobrze się trzyma, fajnie wszystko wygląda. Pierwszy cosplay w życiu?
Nie, trzeci. Drugi na Pyrkonie i zmieniam co rok, na 3 dni biorę jeden cosplay zawsze.
Okej, czyli za rok coś innego.
Coś innego. Może też z ligi, może z czegoś kompletnie innego. Zobaczę, jak mi tam przyjdzie faza na co.
Okej, fajnie. Powodzenia na przyszły rok i przyjemności, baw się dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dzięki. Dzień dobry, czy można na chwilę?
Jasne.
Tak. Co tu się dzieje? Kim jesteś?
Jestem Velvet z Hazbin Hotel, jestem na Pyrkonie.
Dobra, nie mam pojęcia, co to jest za postać. Przybliż mi trochę.
Generalnie to jest... Ciężko mi to opisać, to jest influencerka z piekła.
Okej. No to taka Lilith z Diablo, powiedzmy, jednocześnie, nie wiem, czy kojarzysz.
Nie.
Okej. Ja trochę ignorancją zajadę, ale jak zobaczyłam cię z daleka, to sobie pomyślałam o królowej Kierzalicji przede wszystkim, ale nie ten klimat totalnie, nie?
Aha. Nie, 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 nie.
Co robiłaś sama?
Wszystko.
Wszystko, a dobra, czyli kupione włosy i... Bo tego dużo jest.
Tak.
To nie jest jedna peruka chyba.
4 peruki w jednej.
Okej, serduszka szyte, wszystko szyte, malowane. Super. Pierwszy cosplay twój?
Nie, nie, nie wiem, który z kolei, ale trochę ich było przed tym.
A, to dobrze, że nie wiesz, bo to znaczy, że dużo się dzieje.
No.
A który Pyrkon?
Drugi.
Drugi? Zeszłoroczny był lepszy czy ten?
Byłam 2 lata temu, w zeszłym roku nie, więc...
A, 2 lata. Okej.
Nie,
Oj, chcesz znikać, bo pada.
nie, jest okej, tylko chodzi o to, że za mocno zawiało i...
Okej, aha, dobra. A jak to ci się trzyma? Jak to masz zamocowane? To jest po prostu nałożone?
To, wiesz co, to jest jakby jedna baza. Do niej są dokręcone rurki PCV i TQC się wkłada właśnie w te rurki.
Aha, okej. A ciężkie to?
Nie. Trochę się pofleksuję, jestem jedyną Velvet z taką peruką w Polsce, więc no warto pokazać.
Nie, no pewnie.
No.
No jednak to jest chyba takie miejsce, które aż krzyczy o to, żeby tutaj móc przyjść, nie? No bo gdzie na ulicy pójdziesz i się pochwalisz, jakby pewnie wyczekujesz na takie wydarzenie.
Tak, tak.
Czyli widzimy cię za rok, ale w tym czy w czymś innym?
Raczej w czymś innym, chociaż nie... Zależy od tego, czy nasza wioska zostanie przyjęta.
Co to znaczy?
To znaczy, że mamy taki swój projekt, tak jak tutaj się w Trójce wioski wystawiają, to my mamy swoją, projekt Hell, cała seria będzie się wystawiać, także jeżeli nas przyjmą, to całe 3 dni będę w niej, jeżeli nie, to kimś innym.
O, to fajnie, to życzę powodzenia, by się udało.
Dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Widzisz mnie? Czy ty mnie widzisz? O Jezus, poczekaj, proszę nakręcić najpierw, bo to jest cudo, to jest wow. Nie da się ciebie nie zauważyć, co tu się dzieje, kim jesteś.
Pyramid Head, ale wersja kawaii. Ja zabijam miłością.
Ach, okej. Ja szczerze mówiąc, od takiej miłości mogłabym zginąć.
Tak.
Co tutaj jest robione własnoręcznie?
W zasadzie poza gorsetem, spodniami i biustonoszem to praktycznie wszystko.
A czy to jest może pianka Ewa Worbla?
Tak, pianka Ewa, trochę papieru, jakieś siateczki, ale głównie właśnie pianka.
Czy pierwszy raz taki cosplay?
Taki? Taki najbardziej rozbudowany drugi.
Drugi, czyli w zeszłym roku byłaś za kogoś innego przebrana? Okej. Kurczę, bo to jest tak ambitny projekt, żebym powiedziała, że aż szkoda, żebyś miała się ubierać za coś innego.
A dzięki wielkie, ale po raz pierwszy taki faktycznie, że nie inspirowany niczym konkretnym, tylko tak sama kombinowałam z głowy.
Okej. Jezu, jest, powiem ci, że tak i tak zupełnie szczerze, że na chwilę obecną top 3 osób, które widziałam.
Jeju, dzięki wielkie.
Naprawdę zajebisty i taki szczegółowy i taki no mega widać, że dopicowany.
Dzięki wielkie, bardzo.
Także koniecznie odwal coś fajnego za rok albo przyjdź po prostu w tym. Baw się dobrze i przyjemności.
Dzięki wielkie.
Chciałam się spytać, jak dajesz radę to udźwignąć?
<laughs> Ledwo, ale jakoś daję radę.
Co to jest za materiał?
Pianka EVA i rurki PCV.
Okej, materiały znane. Zważyłaś, ile to waży?
Nie, ale obstawiam około 10 kilo.
Okej. A wczoraj miałaś już ten cosplay?
Nie, dzisiaj pierwszy raz, tak.
Okej, bo chciałam się spytać, jak plecy i czy plecy RIP, czy nie, ale to się dowiesz dzisiaj dopiero. W ogóle kim jesteś? Czy to jest jakaś konkretna postać?
Tak, Bakugo Katsuki z My Hero Academy.
Okej. Dokładnie. To ja już nie mogę mówić. <laughs> Pierwszy cosplay w życiu?
Nie, czwarty? Tak.
W ogóle głupie pytanie, bo masz tak zaawansowany cosplay, ja się pytam, czy pierwszy raz zrobiłaś, jakby to jest logiczne, że nie. Czy planujesz za rok coś innego?
Planuję, ale na razie wolę nie zdradzać.
A, dobra, spoileru nie robimy. No to do zobaczenia za rok i baw się dobrze. I ogólnie bardzo piękny cosplay i bardzo doceniam zaangażowanie.
Nawzajem. Dziękuję.
Dzięki. Królowo, czy ścięłaś już kogoś o głowę?
Oczywiście, że tak. Wszyscy, którzy są tutaj, od razu są ścięci.
A czy mogę prosić o łaskę ze względu na to, że po prostu nagrywamy cię, jest wywiad?
A umyjesz mi okna w pałacu?
On jest bardzo dobry w tym, myje okna w domu. Ja mogę ugotować.
Mam 365 okien w pałacu, więc jeżeli nadążysz w ciągu tygodnia, to kto wie.
Ja bym chciała tak powiedzieć od siebie, że jestem gigantyczną fanką Alicji w Krainie Czarów i też między innymi Królowej. Także bardzo szanuję, doceniam, pięknie wyglądasz i <laughs> powiedz mi, czy to jest pierwszy raz taki cosplay?
W tym roku tak, w zeszłym roku byłam Cruellą, więc rozwijamy się, idziemy w złe kobiety.
Oj tak, podoba mi się, polubiłybyśmy się. To co złego?
Planujesz na przyszły rok?
Na przyszły rok, no kto wie, może Śnieżka pójdzie i jabłuszko? Kto wie?
A, to jeszcze może Ewa.
No, zależy od pogody, zależy od...
Oczywiście, oczywiście. Czy chciałabyś coś powiedzieć, kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam swojego małego.
No, to może podejdziemy na chwilę. Co tu się dzieje? Kim jesteś?
Spring Bonnie z FNAFa.
Czy zrobiłeś już komuś krzywdę? Czy jesteś pokojowo nastawiony mimo tej broni?
Planuję jeszcze nie.
No tak. Jakiś syn, taka mama, widzę w krwi wszystko jest, jeżeli chodzi o zapędy do złych rzeczy. Tak?
Tak, wiadomo.
Czy to jest twój pierwszy Pyrkon?
Nie, nie jest mój pierwszy.
Czyli rodzinnie co roku?
A czwarty czy piąty już z kolei.
Mhm.
A, super, fajnie, fajnie. Kurczę, no taka cool mama. Taka cool mama. Fajnie, fajnie, fajnie. Jesteś szczęściarzem.
Wiem o tym.
O, jak docenił jeszcze mamę. Super, bawcie się dobrze, dziękujemy. Można zrobić zdjęcie? Tak. Co to jest?
Kaczuszka? Ja też chcę kaczuszkę.
O, jeszcze cukiereczki na rozsłodzenie dnia.
Aj.
O, super. Dzięki.
My mamy niestety tylko naklejeczki, ale mamy...
A miło, miło z waszej strony. Fajne, że tak rozdajecie.
O.
Przepraszam bardzo, czy mogę zająć minutkę? Kogo my tu mamy? Możesz się przedstawić, powiedzieć, kim jesteś.
Pewnie jestem Gorgoną z serii Fate i przyjechałam drugi raz w życiu na jakikolwiek content i jestem bardzo... Konwent.
A powiedz, co z tego jest stworzone przez ciebie?
Wszystko.
Wszystko, okej. Ile to było czasu roboty?
2 miesiące ciężkiej pracy po nocach, a teraz jest sesja na studiach, więc podwójnie.
A, ale poświęcenie, ale życzę, żeby było wszystko zdane jak najlepiej.
Dziękuję ślicznie.
Czyli pierwszy to jest cosplay, tak? Dobrze zrozumiałam?
W moim życiu trzeci, ale taki duży, duży pierwszy.
Czy planujesz za rok też tak zawitać? Czy będziesz przerabiać, czy upgrade'ować, czy coś kompletnie nowego?
Na pewno coś kompletnie nowego. Jesteśmy całą grupą w sumie takich cosplayerów z Politechniki Białostockiej. I jesteśmy tutaj, tak powiedzmy, żeby poćwiczyć nasze zdolności w tworzeniu. I no podoba nam się bardzo, więc na pewno za rok przywitamy z jeszcze lepszym.
Fajnie, tak w praktyce, nie? Jednocześnie zobaczyć, co ludzie sądzą, jak odbierają, jak się sprawdza zresztą cosplay, bo jednak to jest co innego zrobić, w domu poprzymierzać, a potem łazić pół dnia, nie?
Dokładnie tak, lepiej bym tego nie ujęła.
3 dni całe jesteś.
Tak, zgadza się.
Czy jutro będziesz też, może właśnie inaczej, czy tylko chcesz występować w cosplayu, czy jednak chcesz też pokorzystać i jednak się przebierzesz gdzieś tam?
Szczerze, przez 3 dni mam 3 różne stroje, więc pracy było 3 razy więcej.
Kurde.
Tak.
No nie, no to trzeba się pochwalić i pochodzić.
Dokładnie tak.
Super, to do zobaczenia jutro w takim razie i przyjemności.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Te skrzydła w ogóle, ile to waży?
Okej.
Tak.
To jest leciutkie, bo to jest filc, tylko że taki dosłownie 2-milimetrowy z drutem na gumkach.
Do ściągania. Można je wygiąć w dowolnym kierunku i się ruszają swobodnie. Nic się z nimi nie dzieje.
No właśnie, a nie czujesz, żeby było ryzyko, że coś może ci, wiesz, odpaść, przesunąć się?
Rok temu też robiłam skrzydła i się rozpadły. Teraz z doświadczeniem już wiem, jak to trzeba zrobić, żeby się nie rozpadły.
A jakie zmiany dokonałaś, że właśnie się czym, co byś powiedziała takiego względem tych rok temu, co się rozpadły?
Dużo więcej cierpliwości i robienie rzeczy nie tydzień przed. To bym polecała.
Ale jakaś inna to jest przez to konstrukcja, tak? Czy po prostu jakby lepiej zmocowana?
Kompletnie wszystko od zera, inaczej zrobione, powiedzmy, naprawienie swoich własnych błędów. I pewnie za rok znowu zrobię skrzydła i będą jeszcze lepsze.
Okej, okej.
Pewnie tak.
No, na pewno. To tego ci życzę. Dzięki.
Dzięki śliczne.
Droga pani, dwa słowa. Z kim mamy do czynienia?
Verla Kuni.
O Jezu, jaka wczuta w rolę. Albo po prostu nią jesteś.
Jestem.
Czy pierwszy raz zawitałaś tutaj?
Na Pyrkon? Oczywiście.
Czy za rok też cię spotkamy? Czy może jakaś przemiana będzie?
Moce ściągną to będę.
Okej. Piękny cosplay. Kurde, tak teraz mi głupio pytać, jak to zrobiłaś, no bo tak jednak idziemy tą narracją, że to ty, ale spytam, z czego to jest zrobione i czy to robiłaś sama?
Z pomocą przyjaciółki, charakteryzatorki, ale tak sama.
Ciężkie?
Proszę spróbować.
Okej. Znośnie, znośnie, zwłaszcza jeżeli tak tutaj stoisz i czekasz na jakieś ofiary może potem, bo rozumiem, że jesteś złą postacią.
Złożone, już złożone.
Ach, okej, okej.
Wbrew pozorom nie jestem złą postacią.
Okej, dobrze. To czuję się teraz bezpieczniej. O Jezu, dobra, to nie wiem. I'm confused. <laughs> Przepraszam. Co to jest za gra albo film?
Ale co?
To wszyscy ludzie tutaj, to jest Liga Legends? Co to jest?
To jest Genshin Impact.
Genshin Impact.
Genshin, Jezus, przepraszam. Mam nadzieję, że was nie uraziłam.
Nie.
Nie, czemu?
Nie? Jezu, bo ja tak totalnie nie jestem w klimacie ani jednej, ani drugiej. Macie jakieś spotkanie tutaj?
Jasne.
Chyba, na to wychodzi.
Ale to będziecie jakieś dymy robić, co tu się będzie działo?
Nie mam pojęcia.
Ja nie wiem, tam są
Już
Będziecie,
no.
zobaczyłam ludzi, to przyszłam.
wiecie, no walczyć tam. Gracie pewnie od lat.
No, to trochę.
Tak.
Trochę tak. Ile z tego zrobiliście, ile kupiliście?
No, wszystko jest kupione.
Wszystko jest kupione.
Perukę wystylizowała, a ja kupiłem sobie.
Okej. Nie, ja nie oceniam, bo jednak nie każdy ma zajawkę, żeby tworzyć, a po prostu się wczuć w postać.
Dokładnie, dokładnie, tak, dokładnie.
Jak nie ma czasu czy coś, to po co na siłę próbować coś tworzyć, jak się nie chce, nie?
Jasne. Jasne, jasne.
No.
Tak.
Pierwszy Pyrkon?
Nie, drugi.
Drugi.
Okej. Za rok będziecie.
Możliwe.
Jak już jesteście drugi raz, no to podejrzewam, że się spodobało jednak, nie?
Możliwe. No tak.
No to bawcie się dobrze, dzięki wielkie.
Dobrze, dziękuję. Miłego dnia. Do widzenia.
Dzięki, wzajemnie. Cześć.
Można zdjęcie?
Można.
Pewnie.
Z nim czy ze mną?
Oba. Ja nie jestem ten.
O, dobra. Nie, bo wiecie co, podchodzą dziewczyny i chcą tylko z Ryanem, nie? I tak trochę lipa, nie?
A nie. Tak, ja filmu nie widziałem, bo nie miałem z kim pójść.
A samemu no to chujowo.
Nie myślałeś o tym, że jak pójdziesz, to może tam będzie jakaś...
Która czeka na swojego Goslinga.
No pewnie. Nie wiem, ja mam 25 lat, jeszcze nie miałem dziewczyny, więc to jest trudne, nie?
A, widzisz.
Ja się wstydzę za bardzo.
Ale to wiesz, co mogłeś zrobić, nie? Te free hacks na ten.
Tak, tutaj oficjalnie łażę i szukam i łapię ten, nie?
No. Który rok jesteś?
Ja jestem dopiero drugi rok grzydaczem, ale no, to jest mój trzeci pyrkon. Ale też na inne konwenty ja jeżdżę jako wolontariusz, to myślę, że no.
Czyli nie przebierasz się, wolisz z tej perspektywy, tak? Tak?
Zbieram się w wolnym czasie.
A, okej.
Cały dzień pracuję, to tylko
A, okej. Czyli co, będziesz dzisiaj na przykład przybrany?
Tak, za Karla Heisenberga.
A, dobra, to
Jeszcze ja mam jeszcze jedno pytanie, bo tak naliczyłem tutaj, no tak na pewno 20 osób na tym konwencie jest, czyli to chyba jest impreza masowa, tak?
No 20, nawet bym się skusił na 21.
No.
powiedziałabym, że wszystko to, co ja doświadczam, nie widzę za bardzo problemów w organizacji.
Powiem tak, z perspektywy uczestnika może nie ma problemów organizacyjnych, ale już na przykład z perspektywy grzdacza to ma trochę szersze pojęcie. Na przykład ja byłem od czwartku,
Ale właśnie, bo waszą rolą jest to, żebyśmy tego nie zauważyli, nie? I nie zauważamy.
nie zauważałem dokładnie. Były drobne zawirowania, ale wszystko zostało rozwiązane.
Kim jesteś?
Adam.
Adam, coś więcej?
I'm fucking Adam.
<laughs> Okej, a skąd? Skąd przybywasz, Adam?
Z nieba.
Ach, okej, a co robisz tutaj?
Będę robić eksterminację.
Okej, czy robiłeś, Adam, sam cosplay?
Tak.
Jak długo ci to zajęło?
1,5 miesiąca.
I pierwszy raz robiłeś taki cosplay? Albo ten konkretnie?
Ten konkretnie pierwszy raz i dużo nowych technik.
Dobra, czy za rok planujesz upgrade'ować to i być w tym, czy coś innego?
Zobaczymy, co się wydarzy w drugim sezonie.
A, okej, dobra, musimy wiedzieć, jak się skończy ten, prawda? Jasne, super. Baw się dobrze, piękny cosplay i przyjemności. Przepraszam, mogę zająć wam chwilkę? Macie bardzo duże, ładne, okazałe cosplaye. Czy możecie powiedzieć, kim jesteście dzisiaj?
Ja jestem Biscuit Kruger z anime Hunter x Hunter.
Okej.
Ja jestem Miss Hina. Wyobrażona postać z gry Genshin Impact.
Wyobrażona? W sensie nie ma takiej.
Nie ma. Jest to wymyślona postać przez postać z gry właśnie.
Aha, okej. A na ile wasze cosplaye są kupione, zrobione? Jesteście fankami tworzenia, czy raczej po prostu noszenia i wyglądania?
Osobiście lubię i to, i to. Nie, też czasami coś kupuję, akurat to jest zrobione poza butem w 100% przeze mnie.
Na konkursik.
Okej, a czy ciężkie włosy są?
Kucyki są po obu stronach, więc ciężar mi się rozkłada równomiernie, więc głowa nie boli. Jest dobrze, ale nie są.
Bardzo okazale wygląda. A jak u ciebie z cosplayem?
Teraz się bardziej skłaniam ku robieniu, ale ten jest kupny. Po prostu trzeba było w końcu gdzieś w nim wyjść.
Pierwszy Pyrkon?
Czwarty.
Czwarty. Czy za rok nowe cosplaye, czy idziecie w to? Samo?
Nowe.
Nowe?
Raczej coś nowego.
Nowe.
Super, bawcie się dobrze. Dzięki.
Wzajemnie.
Wy też się bawcie świetnie.
Proszę panią kamerować, pani przepięknie wygląda. Mhm. Jest zaangażowanie. Medyk cosplayowy. Ratujesz życie ludziom.
Albo przynajmniej cosplaye, ludzi dobijam zazwyczaj.
Ale serio, tak serio? Czy to jest tylko...
Nie, serio, chodzę i mam ze sobą rzeczy do naprawy.
Tak?
Mam igły, nici, mam kleje.
O kurde.
Bardzo dużo różnych cosplay jest, które się rozpadają z czasem. I dlatego jestem cosplay medikiem. Naprawiam, bo wiem, że zawsze, ale to zawsze komuś coś odpadnie.
Bo tak ciężko też to przewidzieć, bo w domu robisz, chodzisz tam, a co innego chodzić cały dzień i być dotykanym, nie?
Dokładnie.
Chwała tobie, dobrze, że jesteś. Dziękuję w imieniu wszystkich uczestników, zwłaszcza tych, którzy się rozpadają.
Tak, trochę ich jest.
Przepraszam, można cię przeatakować, czy idziesz odpocząć?
Można.
Można.
Nie.
Kim jesteś?
No, Night Lordem z Warhammera 40k, zwykłym legionistą.
No, Monka Giga, masz ten cosplay, czy to jest robiony samodzielnie?
Robiony samodzielnie przez takie dobre, łączny czas, powiedzmy, robienia, był takie 3 tygodnie. A jakbyśmy tak to mieli nie łącznie, to by było tak z 3 miesiące roboty.
Okej, czyli gdzieś tam tu weekendzik, tu po południu.
Kiedy miałem czas, to pracowałem na nim.
A jaką techniką to robisz? Czy to jest drukowane, ręcznie?
To jest pianka, to jest zwykłe cięcie i klejenie pianki.
Okej, czy to jest ciężkie?
Powiedziałbym, że cały kostium nie jest ciężki, ale najcięższą częścią jest na pewno plecak. Poza tym, że zużywa najwięcej pianki, to do tego jeszcze wbudowałem tam działający wentylator.
A weź Patryk odejdź, żeby pokazać jak...
W sensie tam jest pod fałszywym, ale no. Tak wątpię, żeby była szansa zobaczyć, szczerze mówiąc.
Nie, ale żeby zobaczyć w ogóle jak plecy wyglądają.
No.
Czy to jest jakby debiut tego cosplayu?
Tak, bo dosłownie skończyłem go przedwczoraj.
A, no to gratulacje, udało się. Który raz na Pyrkonie?
To jest mój drugi.
Drugi.
Ostatnim razem byłem w zeszłym roku.
W miarę świeżynka.
Tak, w miarę, naprawdę bym powiedział nawet.
A na przyszły rok będziesz coś dorabiał, zmieniał ten czy coś nowego?
No, na pewno chcę na naramienniku zrobić w końcu znak mojego legionu.
Aha.
I na pewno chcę zmienić łącza i zabezpieczenia, żeby po prostu się lepiej trzymało.
Życzę wytrwałości, bo to jest kawał noszenia i zmęczenia. Dobrze, że przynajmniej ta pogoda nie jest jakaś tragiczna, nie?
Oj, jestem taki szczęśliwy, że jest pochmurno i że nie ma upału. Uch.
No.
Duże cosplaye to doceniają.
Super, dzięki, nie zajmujemy więcej. Baw się dobrze.
Wy również.
Dzięki.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy zechcieli wziąć udział w wywiadzie i zapraszam ponownie za rok.